Znaczy, moim zdaniem na pewno powinno się lekarzy, onkologów odciążyć w jak największym stopniu z biurokracji, bo to jest bardzo frustrujące, kiedy mamy mało czasu na pacjenta, bo pacjentów jest dużo, nas jest mało, a i tak większość tego czasu spędzamy w dokumentacjach, kartach DILO, RDTL-ach i zamiast zajmować się głównie leczeniem, to też w pewnym stopniu administrujemy środkami, czy pacjent się nadaje, czy się nie nadaje, czy rozliczymy go z tego, czy rozliczymy go z tamtego. No owszem, to też zależy od lekarzy i tutaj powinni lekarze być decyzyjni, ale większe wsparcie innych zawodów medycznych i niemedycznych w tych kompetencjach, że tak powiem, ograniczające pracę onkologów do oceny pacjenta, kwalifikacji do leczenia, odpowiedzi na jego pytania, bo przecież tu jest, że tak powiem, duży problem i to, co pacjenci nam zarzucają, że my nie mamy dla nich czasu, żeby porozmawiać o ich leczeniu. Dla nas to jest kolejny pacjent, dla nich to jest całe życie. Także tutaj na pewno to wiele by zmieniło, plus rozwiązanie tych rzeczy, o których mówiłem w poprzedniej części pytania, odpowiedzi, czyli te kwestie organizacyjno-finansowe.